Konferencja Przemysł 4.0 to debata o polskiej gospodarce stanowiąca najpełniejszy i najbardziej reprezentatywny przegląd przełomowych technologii i ich praktycznych zastosowań. Wydarzenie miało miejsce w Międzynarodowym Centrum Kongresowym w Katowicach i było częścią technologicznych targów TOOLEX. W debacie wzięli udział przedstawiciele firm specjalizujących się w robotyzacji i automatyzacji oraz dostawcy technologii dla Przemysłu 4.0.
Generalnie w tym tygodniu tutaj w Międzynarodowym Centrum Kongresowym naprawdę będzie się dużo działo. Zaczynamy konferencję Nowy Przemysł 4.0, zaczynamy targi obrabiarek i narzędzi TOOLEX. Jeszcze w tym tygodniu konferencja klimatyczna PreCOP. Także dużo atrakcyjnych, myślę, wydarzeń tutaj. Teraz będziemy rozmawiać o tym, co tak naprawdę będzie decydowało o konkurencyjności polskiego przemysłu, polskich firm, czyli wszystko, co jest związane z cyfryzacją produkcji, z cyfryzacją działalności firm. Dużo będzie też tematów związanych z efektywnością energetyczną, czyli co robić, żeby to zużycie energii było niższe i żeby koszty energii dla biznesu były tańsze.
Każda wasza inwestycja to jest kolejne nowe miejsce pracy. Każda wasza inwestycja to jest kolejny element rozwojowy naszego miasta. Rozwój jest procesem ciągłym, a dzisiaj technologia, nowoczesne rozwiązania postępują w geometrycznym tempie, a więc my musimy do tego doszusować, mówiąc delikatnie.
Technologie ministrowie wie, co mówi. Faktycznie kwestia surowców i energii staje się coraz bardziej krytyczna. No, sami Państwo wiecie, że już teraz to nie jest wojna na noże, a faktycznie na siekiery.
Bardzo się cieszę z tego, co już się wydarzyło w Katowicach. Bardzo się cieszę z tego, że przede wszystkim dyskutuje się w Katowicach o tych ważnych sprawach, jak między innymi właśnie Przemysł 4.0, czyli to, co jest najnowocześniejsze, to, co dzisiaj jest ważne z punktu widzenia zużycia energii.
To, co się teraz dzieje. Przed nami bardzo trudne wyzwania, zamiana z ETS-u na CBAM, tak zwany Carbon Border Adjustment Mechanism, który w ogóle prawdopodobnie przewaktuje i zmieni całe otoczenie biznesowe dla niektórych firm.
Musimy być miastem niskoenergetycznym, a więc my sami jako konsumenci musimy szukać takich rozwiązań, które będą przynosiły właśnie te zyski.
Lwia część KPO to są projekty związane z cyfryzacją naszego przemysłu, naszej też administracji, naszej edukacji. To są projekty sustainability, czyli też związane w dużej mierze z technologiami nowoczesnymi, częściowo cyfrowymi. I tutaj my jako biznes musimy się upominać też od naszych decydentów, że to są pieniądze, które są niezbędne do tego, by inwestycje mogły być realizowane.
To będzie decydowało tak naprawdę o konkurencyjności naszej gospodarki. Polskie firmy to wiedzą. Będziemy tu mieli naprawdę bardzo dobry zestaw osób, bardzo dobry zestaw firm, które mają wiedzę, które w praktyce wdrażają te zmiany.
Ten zamknięty cykl jest jakby kluczowym elementem cyfryzacji naszej przedsiębiorczości.